Serwus, hello. Cześć, tu Kaja Klimek. O nie, powtarzam w ogóle już to rozpoczęcie, ale nic to, nic to, nic to. To oczywiście trzy minuty o, gdzie jak co tydzień, albo co trochę rzadziej, w zależności od zapotrzebowania i okoliczności, opowiadam o rzeczach, które ostatnio zrobiły na mnie wrażenie, gdy mowa o rzeczach do czytania i rzeczach do oglądania, z rysunkami albo bez, ilustrowanymi albo bez. A dzisiaj tak się składa, że mam dwie propozycje. Obydwie od wydawnictwa Znak. Serdecznie pozdrawiam, serdecznie dziękuję. Dziwo i O tyranii. Obydwie wydane niedawno, premierowo, obydwie ilustrowane, obydwie autorstwa twórców, którzy normalnie z ilustracją nie mają aż tak wiele do czynienia, więc tym bardziej jest to bardzo ciekawa okoliczność. I mają obydwie bardzo interesujący przekaz, bo jedna mówi o tym, żeby nie poddawać się tyranii, a druga o tym, żeby być dziwnym. Więc czy, ciekawe, czy w książce o tyranii Timothy'ego Snydera mogłoby się znaleźć zalecenie bądź dziwny, bo znajduje się tam zalecenie idź pod prąd właściwie, więc to trochę też może być przez niektórych uznawane za dziwne. Zacznijmy od tej książki. Nazwiska Zadie Smith chyba nikomu nie muszę przedstawiać. Nick Laird to jej życiowy partner, również pisarz. Magenta Fox, ilustratorka. Przełożył tę książkę Wojciech Mann. No, Avengers. Generalnie <laughs> Avengers. Jest to krótka, ilustrowana opowieść, skierowana właściwie, mam wrażenie, do wszystkich, bo i do tych najmłodszych, i do tych starszych, którzy czasami może zapominają o tym, kim chcieliby być, jak chcieliby żyć. Też do tych wszystkich, którzy kochają zwierzęta i mają pupilów i pupilki swoje ukochane, bo jest to opowieść właśnie o tym, żeby być dziwnym, że bycie dziwnym jak tytułowe dziwo, <laughs> wspaniała judoka świnka morska, to jest coś, co właściwie powinno być wpisane w naszą egzystencję. Życie jest za krótkie, żeby być jak wszyscy. No, słuchajcie, szczerze mówiąc, jakoś to do mnie przemawia. Przeurocza opowieść o tym, kiedy właśnie w domu pojawia się nowe stworzonko i jest nim ta, ta świnka morska. Niekoniecznie zostaje zaakceptowana przez resztę stada, ale po jakimś czasie ta sytuacja się zmienia i przekaz, który właśnie z tej książeczki płynie, to po pierwsze, że na wszystko w życiu jest miejsce i czas, że każdy jest do czegoś potrzebny. <laughs> No i są to słodkie rzeczy. No a poza tym, że bycie dziwnym jest faktycznie celem samym w sobie. I tutaj jedna z bohaterek, wspaniała sąsiadka rudowłosa, mówi: życie jest za krótkie, by nie być dziwem. Więc bądźcie dziwni, moi drodzy.
I polecam naprawdę serdecznie tę wspaniałą książeczkę. Rysunki są, jak widzieliście, ilustracje są absolutnie wspaniałe. Tymczasem ta lekturka. Jest to wydanie ilustrowane bardzo znanego tekstu Timothy'ego Snydera. Myślę, że to też jest taka postać, której przedstawiać nie trzeba. Historyk, specjalista od e, spraw politycznych, międzynarodowych, e, bardzo zasłużona postać badająca właściwie dzieje e, współczesne. On jest autorem tej właśnie książki, jest wykładowcą oczywiście, jakby też inspirował wiele różnych innych tekstów kultury. Ta książka jest ilustrowana przez Norę Krug, myślę, że tak się czyta jej nazwisko. I jest to dwadzieścia lekcji, jak stawiać opór. Myślę, że to też ważny przekaz na nasze czasy. Motto, słuchajcie, Leszek Kołakowski. Być oszukanym w polityce nie jest usprawiedliwieniem. Tłumaczenie Bartłomiej Pietrzyk, świetnie przetłumaczona książka, a przy okazji, no właśnie coś, co sprawia, że te lekcje, które są niejednokrotnie cytowane w różnych kontekstach, lekcje, które Snyder nam przywołuje, zaraz kilka z nich przywołam, one tutaj nabierają naprawdę wspaniałej szaty graficznej, niesamowicie dopasowanej do tego, o czym Timothy Snyder w danym miejscu opowiada, inspirowanej też bardzo wieloma rodzajami sztuk plastycznych, bo są to i kolaże, i rysunki, i wycinanki, i wydzieranki, i ko- komiksy nawet tutaj, proszę bardzo, jest, jest to też w formie właśnie takich paneli komiksowych. No i każda z tych lekcji mm, zapada w głębie serca, tak Wam powiem, i daje niesamowicie do myślenia, bo w czasach, kiedy różne odłamy polityczne się radykalizują, też jest tutaj odniesienie do historii najnowszej, też do historii Polski, do historii Europy Centralnej, do wielu przełomowych momentów, bo to jest takie spojrzenie trochę z lotu ptaka na to, co właściwie się w Europie wydarzało. Trochę z, z tego, spod znaku myślenia, co zrobić, żeby pewne rzeczy nie wydarzyły się nigdy więcej. Gdzieś ten duch kojarzy mi się trochę z tym chociażby, o czym pisał Zygmunt Bauman w książce Nowoczesność i Zagłada. Zresztą tutaj są odniesienia do innych filozofów, do różnych, jeszcze może pokażę, jak to wygląda w środku, bo jest właśnie tekst trochę niby pisany ręcznie, do tego te wspaniałe ilustracje. No niesamowicie to daje wszystko do myślenia. I też mam wrażenie, że jest dla czytelników w bardzo różnym wieku. Może nie tych najmłodszych, jak wspomniane przed chwilą dziwo, ale do takich, którzy już uczą się myśleć samodzielnie. Myślę, że te wskazówki mogą zadziałać bardzo mocno. Zachęcam do takiej wspólnej, rodzinnej lektury. No i przywołam może któreś, któreś z tych lekcji, bo No, tutaj było bądź dziwny, a tutaj lekcja ósma, wyróżniaj się. Ale są też na przykład um, lekcja szesnasta, ucz się od ludzi z innych krajów. E, tutaj cały spis treści, może pokażę, z czego ja to sobie tutaj czerpię. Um, strzeż się państwa jednopartyjnego, dbaj o język, nasłuchuj niebezpiecznych słów, e, bądź dociekliwy, nawiązuj kontakt wzrokowy i prowadź niezobowiązujące konwersacje, czyli bądź otwarty na ludzi właściwie. Więc te lekcje brzmią jak pewne zasady, które warto w swoim życiu, myślę, rozwijać i krzewić, ale oczywiście każda z tych lekcji... O, jeszcze proszę, różowowłosy Marks. <laughs> Akceptacja nieuchronności uczyniła nasz sposób rozmowy o polityce w dwudziestym pierwszym wieku nienaturalnym. Zaraz obok taki właśnie e, cytat. Dużo jest tutaj naprawdę też takich ciekawych przetworze-, przetworzeń wizualnych. Więc tak, zachęcam wszystkich, żeby również, o, jeśli jest nasłuchiwanie bezpie-, niebezpiecznych słów, to pie-, taka piękna jeszcze lornetka. No naprawdę wspaniałe są to rzeczy i obydwie te książki bardzo mocno do mnie przemawiają, zarówno na poziomie wizualnym, artystycznym, jak i merytorycznym, treściowym. Święta idą wielkanocne na zajączka tak zwanego, czy zamiast wesołego jajka. Myślę, że to mógłby być bardzo ciekawy rodzinny zestaw. Także serdecznie Wam polecam. Jeszcze raz dziękuję wydawnictwu Znak. Znajdziecie te książki u nich na stronie, na stronie księgarni Znak. Warto sobie tam sięgnąć. I cóż, stay weird, jak to mówią, nie? <laughs> Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!